Hej, hej wszystkim, tutaj ja, Martin Terror. Yy, przedstawiam się, ponieważ wielu z was nie wie, na jaki kanał wchodzi, więc mówię to. Yy, ze mną jest Gracjan, Grachu, no i Kamilek.
Siema.
Siema.
A ja jeszcze.
I Kevin, który...
E, e, nie gram, bo mi się coś zrobiło z M T A i nie mogę grać.
I...
E, i, i chciałem wam powiedzieć... Albo dobra. E, na, e, nagrasz jeszcze jeden odcinek, ale później Martin, bo chcę coś ogłosić.
Dobra.
Że grałem w C S G O.
Martin, bierzesz skina policjanta?
Mm, to... Yy, nie... Yy, yy, nigdy nie lubiłem dotykać yy, facetów po gaciach.
Dobra, ty będziesz animowy. <laughs>
<laughs> No bo taką pracę ma policja. Mara cię po jajach, mówię, że ma, że ma taką pracę. O, o, dam taką fajną, fajną, y, co mi kolega powiedział.
Kamilek, jedziesz?
Kto ci, kto ci, y, kto ci, y, to, y, tego, kto ci wkłada rękę w gacie z tak wielką ochotą, bo nie, to nie dziewczyna, tylko jakiś obcy facet chwaląc się, że ma taką pracę.
<laughs>
Hmm. Hmm.
Mm.
No Kamilek, gdzie jesteś?
E, Ja jestem na spawnie. Właśnie trzeba wjechać.
Jadę.
E,
Weź se z respi od razu.
Hmm.
Weź se z respi od razu. Będziesz za nami jechał.
Mm.
Jedź za nami, słyszysz? Ej.
A to wy tu jesteście, spoko.
Jedź za nami. Martin, a ty gdzie jedziesz? Dobra. Martin, szybko.
Ej, wy to widzieliście?
Martin, wsiadasz?
Co mi się z autem stało? O, a mi coś... Nawet mi coś w aucie naklikał, ej.
Hmm.
Martin, wsiada.
A ja, ja jadę Buffalo.
Dobra, dawajcie na komisariat. Kto pierwszy do
Mm.
Jedziecie?
Mm.
Dlaczego opuściłeś grę, Kamilek? Ej, rozłączyło go.
To co robimy, Martin?
Jedzie, bo...
Nie, jak to co? Atakujemy. Tych tutaj obok. Nowy powstały gang. Jak on ma? Jakiś L A A. Znaczy A A. Wiesz, szukamy tych.
O, o, dobra, ja do ciebie wsiadam.
O.
Chodź tu.
Wsiadaj na pakę.
Ej, Marcin, Martin, mogę kogoś pozdrowić?
Jedź.
No.
Pozdrawiam ciebie, Gracjana, C J'a, mm, Świrackiego, Pelsi, Queya i takich tam różnych graczy, którzy grają w Player Life'a i na E W.
No jedź szybko, bo zaraz dednę.
O lol.
Mówiłem.
I tyle.
Mm, ja nie mam...
O.
To, to lepiej musi wsiąść lepiej na G.
No bo ten, muszę szybko, nie? Ładnie, Martin, zadbałeś o to.
Hmm.
Mm, euro lepiej.
A ja, a mogę jakoś nie pozdrowić?
No nie pozdrawiaj.
Kevina.
Artem.
Co?
Nie pozdrawiam cię, Kevin.
A ja cię pozdrowiłem, dlaczego mnie nie pozdrawiasz?
<laughs> Bo jesteś nowym C P.
Sam jesteś nobem.
No co, ja sobie czasami gram. A nie jak ty. O M T A nie ma.
Z ciebie nob jest.
Gdzie jest Martin?
Noby. Noby, noby.
Ale wam pomóc.
<laughs>
Dlaczego tamtego kolesia nie ma?
Ty.
O.
Madzia cię lubię.
A jeszcze nie lubcie grubego.
Jaki noob!
I go nie pozdrawiam. Bo on gra na cheatach w cesie.
Dopiero teraz to widzę?
Co?
Dopiero teraz to uświadomiłeś?
O. No.
Jeszcze raz.
Dopiero teraz o tym wiesz?
Czekaj, czekaj, czekaj.
Nie. Już wcześniej. Sam do mnie zadzwonił kiedyś. Chyba z, z tydzień temu.
To jej powiedział, że masz to.
No i z, ma waka. Na dwóch kontach.
No.
No Martina jeden.
Martina i swoje.
No, na moim.
Wyrąba Martinowa. <laughs> Martinowa.
Znaczy dał mi, a ja nabijam sobie rangę lekutko. Tylko on musiał cheatować, bo to cwel taki głupi, nie? Ojej, co ja powiedziałem na filmie.
No.
<laughs>
To nadal nagrywa?
Jesteś tak. A spoko. Chyba będziesz musiał zmontować ten film.
Chodź na polski serwer.
No. Gruby to taki super przyjaciel.
No. Taki super przyjaciel. Pedał.
<laughs>
Nie?
No.
Ale...
Mm. No dawaj, pomóż.
Będzie...
O, jeszcze chcę pozdrowić Lewego i Miłego.
Jakiego lewego?
Lewy taki kolega, lewy YouTube, na YouTube.
O.
Teraz nagrywa z C S G O. <clears throat> Tylko więcej takich mieć.
Jaki noob, jakie cheaty?
No. Mm.
<laughs> Super. Martin. Ta. Super. <laughs>
Ej, weźcie go, zaproście.
Kogo? Nie zapraszam nikogo.
Kika miał.
Nie.
Laga znaczy.
Kogo?
Powiem jedno. Martin.
No.
Wbijesz jutro na serwera, na którym są headshoty?
Yy, wbiłem na nim, ale tam...
Ale nie, nie, nie na tym, na nowym, z osiemdziesięcioma slotami.
Ale... O.
Będziemy na...
Ale pełno graczy trochę jest, żeby... Bo miałem kogo zabijać, no, żeby nie...
Nie, nie pełno, tam, tam będzie osiemdziesiąt, będzie czterdzieści graczy.
O, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj.
Ale nie teraz, jutro, jutro startuję. Dzisiaj wgrywamy podmianki. Ale skryptu jest pełen, jest trzysta skryptów. Na headshoty, na, na takie slow motion.
No.
Wiesz, o co chodzi.
A jakbyś chciał wiedzieć, właśnie nagrywamy film.
Tak.
Super. Dobra, no to sorry za wcięcie się w film. Nara.
To był nasz nieznajomy kolega Gama.
Hmm, Grachu T G, którego rodzice nie kochają i którego chłopak to Gimper. Nara.
Jego. <laughs> On całował się z Gimperem na zdjęciu w necie.
Ko- kto?
No nieznajomym. Nie widziałeś jeszcze jego zdjęcia w necie?
Nie. Nie, nikt, on nawet nie mówił.
No bo się tak wstydzi.